Świat, nauka, kosmos, satelita GOCE spada na Ziemię. W niedzielny wieczór i w poniedziałkowe popołudnie najprawdopodobniej spadnie na Ziemię satelita GOCE. Ferrari przestrzeni było najniżej umieszczonym dotąd satelitą na orbicie. Od planety dzieliły go zaledwie sto sześćdziesiąt jeden mil i jego misja pomiaru pola grawitacji zakończyła się. W poprzednim miesiącu zabrakło gazu i satelita zmierza ku Ziemi. Nie ma pewności, gdzie spadnie. Dokładne pomiary prowadzone są przez system namierzający Google. Naukowcy jednak są w stanie tylko w przybliżeniu z prawdopodobieństwem przybliżenia sięgających piętnastu setnych procenta podać miejsce, gdzie mogą pojawić się fragmenty GOCE, które najprawdopodobniej spłonie w znacznej mierze w kosmosie. Gdzie jest teraz ważący prawie dwa tysiące kilogramów satelita? Kurs szesnastometrowej konstrukcji można oglądać dzięki wbudowanym zgrabnym wideojetom monitorowania satelitarnego na stronie n dwa y o kropka com. Dzięki informacjom ciągle aktualizowanym przez szereg algorytmów, dowództwo kosmiczne U S Air Force mapuje dane z Google. Według przypuszczeń niewielkie kawałki najprawdopodobniej spadną do oceanu, chociaż nikt na razie nie jest w stanie przewidzieć, gdzie tak naprawdę może to nastąpić. Nawet w Polsce na stronach urzędów w Łomży i Olsztynie pojawiły się komunikaty z informacją na ten temat. Satelita GOCE, czyli Gravity Field and Steady State Ocean Circulation Explorer, został wystrzelony na orbitę okołoziemską w marcu dwa tysiące dziewiątego roku. Elegancki, aerodynamiczny design, jaki tutaj zastosowano, miał wyeliminować opór statku. Nazwano go Ferrari przestrzeni. W strukturze GOCE zostały odwzorowane ekstremalnie szczegółowo różnice w grawitacji ziemskiej, tworząc model planety, geoidy. Jego orbita przebiegała najniżej spośród wszystkich satelitów naukowych krążących nad naszą planetą. Podstawowym celem projektu było wykonanie precyzyjnych pomiarów i map pola grawitacyjnego Ziemi. Satelita wykonał także pomiary topograficzne oceanów oraz przemieszczania się prądów oceanicznych. W piątek rano GOCE był na wysokości około stu pięciu mil, a w ciągu dnia, jak obliczono, pikuje z prędkością pięciu mil. Kiedy dwa lata temu z orbity spadł satelita NASA, to runął do Pacyfiku. Rosyjski Phobos w poprzednim roku również pogrążył się w Pacyfiku. Dopiero kiedy GOCE wejdzie ponownie w tak zwaną grubą atmosferę planety, E S A będzie mogło zawęzić krąg i uściślić dane i podać dokładny czas i miejsce upadku. Spadające odłamki w różne miejsca dotąd, jak wynika z doświadczeń, nigdy nie kontuzjowały nikogo, choć jedna kobieta przeszła obok nich niebezpiecznie blisko. Nie odnotowano dotąd z takiego powodu znacznych szkód rzeczowych. Naukowcy twierdzą, że to dlatego, że większość planety jest pokryta wodą i są rozległe obszary pustej ziemi. Mój serwis kropka blogspot kropka com.